Tu wielkie pole do popisu dla upublicznienia standardu usługi szkoleniowej. Co to jest, co można uzyskać w zamian za cenę, którą się oferuje. Co to jest szkolenie, jak je zrobić, żeby było efektywne. I próba doprecyzowania legislacyjnego określenia rażąco niska cena. Tak samo jest to niewykonalne jak myślę pierwszy punkt. Inne jakie? Tu czekam na opinię ze strony Państwa. Co myślicie? Z czym się borykacie? Co Wam na co dzień <laughs> najbardziej dolega i jak temu zaradzić? Jakie są spodziewane efekty ochrony rynku? Oczywiste. Powinna wzrosnąć jakość usług, powinien się zwiększyć popyt na usługi szkoleniowe świadczone przez profesjonalne firmy, w tym szczególnie zrzeszone w PIFS, jeżeli będziemy prowadzić taką akcję. A dalej rozwój rynku szkoleniowego, czyli zgodność z naszą misją Izby. Teraz czas na dyskusję. Jakie są Państwa odczucia, wrażenia? Bardzo proszę.
Znaczy, ja bym chciał tylko powiedzieć jedną rzecz, bo wydaje mi się, że całe mówienie o cenach, ono za sobą ma takie jedno duże założenie, to znaczy takie założenie standaryzacji. Czyli, że potrafimy wyliczyć, jak inni to robią, bo robią to tymi samymi metodami. Ja wam podam przykład, nie wiem, taki rynek jak linie lotnicze, tak? Kiedyś się wydawało, że usługa jest jasna i prosta. Okazało się, że ktoś zaoferował rażąco niską cenę, tak? Tanie linie lotnicze, Ryanair, ale to absolutnie rażąco niską cenę na tym rynku, ale jak się prześledzi, co oni zrobili, to nie jest to nieuczciwa konkurencja, tak? No tak się przynajmniej...
Ale już padają powoli.
Nie, ja tam krzyczę.
Już padają powoli, rynek się zaczyna kończyć, zaczyna
Okej.
No to jest
się
Pytanie jest, co się
inna, oni dali inną
strukturyzować.
stało...
usługę.
Okej, ale dajcie mi <laughs> skończyć.
Ale to dlatego, że ropa skoczyła do góry.
A właśnie. Pytanie jest to samo, co dotyczyło branży na przykład rozrywkowej, tak? Czyli płyty CD, no wiadomo, no 13,75 funta, tak? Pojawiły się MP3, tak? Co się dzieje z branżą rozrywkową wtedy, kiedy za darmo coś jest w YouTubie? Ja nie mówię, że to samo. Czyli rozumiem, że oczywiście nie obejrzę sobie Kill Billa w YouTubie, ale mam alternatywne formy, tak? Pytanie jest, czy powinniśmy stanąć na przykład przed czymś takim i powiedzieć, że słuchajcie, ci, którzy uczą nie wiem, korzystania z mapy, czy powinni się obrażać na GPS-y, tak? No bo one im zabierają rynek, tak? Także ja bym chciał tylko taką rzecz zwrócić uwagę na temat tego, że mówienie o cenie ma wbudowany Fakt taki, że mówimy, że wszyscy robią to tak samo, a jeżeli chodzi o kwestie moralne, to tam rozumiem, że z jednej strony mamy dumping, a z drugiej mamy zmowę cenową, tak? Także trzeba też uważać, że to nie jest tak, że tam jest źle, tylko gdzieś pomiędzy.
Z każdej strony jest źle, tak. Tak, proszę Andrzej.
Aniu, tak sobie pomyślałem, że kontynuując to, co tu już padło, że to może nie jest kwestia dyskusji o cenie, a bardziej o opisie produktu. I to jest materia, o której rozmawialiśmy wczoraj i o której dyskutujemy w innym miejscu. Pracy nad rynkiem, żeby opisywanie i nazywanie usługi było takie, żeby można było rozróżnić, o jakim charakterze produktu de facto rozmawiamy. I to de facto tu leży. Natomiast pomyślałem sobie też o innej rzeczy. Te przykłady, które tutaj pokazałaś, były na tyle szokujące. Ja tam zapamiętałem jeden, gdzie cena oferowana w stosunku do szacowanej była 8 razy prawie mniejsza. 8 razy, prawda? I teraz zastanawiam się nad taką sytuacją. To nie jest moja propozycja, bo ona jest tak jakby nieoprzyrządowana z punktu widzenia sensowności, ale tak sobie pomyślałem, czy izba, bo to wtedy izba musiałaby, a nie na przykład ty lokalnie, czy zainteresowany, prawda, ktoś na rynku łódzkim czy gdańskim. Po prostu to się chyba nazywa doniesienie do prokuratury o prawda, podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
Przestępstwa.
Otóż ja rozumuję w ten sposób, prawda, że jeżeli widzę, i to są dostępne dane, że różnica między ceną, którą klient szacował, prawda, i przyjął ofertę właśnie rażąco niską, i to nie ma znaczenia, czy o połowę, czy 7 razy, prawda, to uzasadnione jest przypuszczenie, że no, ktoś tutaj coś zrobił nie tak i nie chodzi tylko o błąd merytoryczny, tylko o coś więcej, prawda?
Szacowania. Jaka, tak. Mhm. Mhm.
I zastanawiam się, że gdy raz, drugi spektakularnie coś się takiego zdarzyło i nawet nie nastąpiłyby za tym takie postępowania, które by sądem i wyrokiem się skończyły, no to może to jest jedyna prośba, która w tej chwili jest dostępna tak naprawdę.
Tak, to bardzo cenna opinia, o tym nie pomyślałam, ale może faktycznie tak trochę wstrząsnąć rynkiem zamawiających, pokazać, że nie ma zgody na wszystko, cokolwiek, jakąkolwiek decyzję podejmą. Andrzej?
Czy zgadzam się z moimi przedmówcami i nie zgadzam się? Jestem za, a nawet przeciw. Znaczy, nie zgadzam się dlaczego? Że coś jest, ja może bez mikrofonu i tak mam donośny, że coś jest na rynku tak, a nie inaczej, to nie wniosek, że to musi być dożywotnio, nic dożywotnio nie jest dane. Czyli jeżeli linie lotnicze pokazały, że można stosować ceny dumpingowe i poniżej kosztów realizować, wcale nie wniosek, że to się musi przekładać na inną branżę. Z drugiej strony, Może my zmieńmy rozumowanie. Faktycznie nie rozmawiajmy o cenie, a rozmawiajmy o podstawie. Bo tu się rodzą pewne dwie rzeczy. Z jednej strony nazwijmy umownie dumping firm, czyli nasi koledzy, którzy robią poniżej kosztów poniżej opłacalności, która mnie się wydaje, realizują. Z drugiej strony dumping firm, naszych klientów. Nasi klienci, wykorzystując okres kryzysu, bo to jest historycznie pokazane, proszę Państwa, w latach 90. klient płacił przed szkoleniem 2 tygodnie, a jak nie zapłacił, to nie przyjeżdżał na szkolenie. Przyszły kolejne kryzysy, dzisiaj klient nam daje terminy i 60 i więcej dni płatności, gdzie ponosimy i finansujemy klientów. Straciliśmy określone uprawnienia tylko dlatego, że były kolejne kryzysy, które obniżyły naszą zdolność negocjacyjną, naszą zdolność przetargową. Dumping firm jest o tyle niebezpieczny, że ja tu się spotkałem z firmami, dużymi korporacjami, które dają nam takie warunki, które są w założeniu nie do przyjęcia. Uzależnianie ceny wynagrodzenia od ankiet poszkoleniowych. Dobra, zgadzam się na to, ale jeżeli skala punktowa jest od 1 do 4, to matematycznie licząc, jeżeli 8 jest 100% zadowolonych, a 2 totalnie nie, to nie otrzymujemy wynagrodzenia. Proszę Państwa, no to jest nielogiczne po prostu.
To taka metoda, żeby nie zapłacić, tak?
Żeby nie zapłacić, żeby nie szło w stronę zapłacenia. Następną rzeczą klienci przysyłają, zaczyna się kolejna praca dla nas, proszę Państwa, jak Państwo zauważyli, szacowanie cen. Przedtem przygotowywaliśmy tonę przetargów, dziś przygotowujemy 2 tony, bo jedna tona idzie na szacowanie cen, druga tona idzie na szacowanie konkursy przetargowe. Więc te rzeczy na pewno są niebezpieczne i ja się nie zgadzam z tym, że my musimy przejść nad tym do porządku dziennego. My powinniśmy z tym w jakiś sposób spróbować walczyć. Jak? Nie wiem, jakbym wiedział, to bym walczył. Mądrość nasza może tu pokaże określone rozwiązania. Dużą szkodę robią, proszę Państwa, szkolenia FS-owe. I jeżeli Państwo popatrzycie na zasady konkurencyjności i na określone przetargi, zobaczycie, co się w tym dzieje. Mógłbym wymieniać tego dużo, nie chcę. Jakie ja widzę rzeczy, które może zrobić PIFS dzisiaj? PIFS dzisiaj. Oprócz tego, co wymienił Andrzej, no, dochodzenie tego drogą prawną jest zawsze możliwe, nawet czasami nakazane, więc tutaj to pomijam jako fakt oczywisty. Na pewno PIFS może pokazywać złe praktyki.
Ja sam do PIFS-u przysłałem kilka umów, które były umowami ogólnodostępnymi, bo klient je przesyłał, które były z samego założenia niezgodne. Mało tego, te umowy, ja nie każę, żeby Izba pokazywała dane umowy czy dane rozwiązania z nazwą i narażała się na skutki prawne. Natomiast pokazywać to jako złe praktyki. Pokazywać złe praktyki, tak jak tutaj Ania pokazała przetargi. No proszę Państwa, może komuś wreszcie z nas coś do myślenia. Następną rzeczą, którą proponuję i trzeba się zastanowić. Proszę Państwa, konkursy na różnego rodzaju markę. Dlaczego my nie możemy dawać orderu uśmiechu specjalista specjaliście, czy jak to zwał, tak to zwał. Ale nie możemy lansować naszych pozytywnych wzorców. Myśmy poprzestali na kodeksie dobrych praktyk. I on jest, ktoś go przyjął i na tym się kończy. A dlaczego nie mamy pokazać, że Andrzej Jania dobrze realizuje ten kodeks? Przepraszam bardzo. Dlaczego cały czas mamy pokazywać tylko tak jak w telewizji, że jedynym pozytywnym programem to jest reklama, a resztę to jest wszystko złe? I trzecia rzecz, która na pewno musi wrócić, to jest certyfikacja. I o ile byłem na początku istnienia Izby zdecydowanym przeciwnikiem tej formy, teraz uważam, że czas certyfikacji chyba nastał. Dziękuję.
Ale myślisz o certyfikacji firm, czy trenerów, czy czego?
Ja bym to przyjął bardzo ogólnie. Firm też. Znaczy słowo certyfikacja możemy do tego wrzucić każdy, co sobie podoba, każdy, co uznaje za stosowne. Nie chciałbym tego zawężać, nie chciałbym sprowadzić tej dyskusji do problemu certyfikacji.
Nie?
Tutaj kontynuując, powiedziałem, że ja też się częściowo zgadzam, częściowo nie zgadzam, ale chciałem powiedzieć taką rzecz, że nie będę nawiązywał do słów. Mianowicie pierwsza kwestia, to o której mówił Andrzej, to jest bardzo dokładne sprecyzowanie SIWZ-u w zamówieniach. Dlatego, że tutaj nawet z tych wypowiedzi, które czytałaś, wynikały takie, no ja powiem po imieniu, idiotyzmy. Bo jeżeli ktoś pisze, że koszty szkolenia to jest tylko wynajem sali, w dodatku za 500 zł w Warszawie, co jest de facto niemożliwe, znaczy jest możliwe, ale ja bym do takiej sali nie wszedł. I druga sprawa tam prowadzącego, no więc oczywiście najdroższy prowadzący zajęcia to jest pan doktor Lech Wałęsa, który bierze 50 tysięcy dolarów za 2 godziny, ale takich prowadzących jest mało, tak? Większość prowadzących bierze inaczej. W związku z tym, a zapominanie o przysłowiowym długopisie, notesie i paru innych sprawach powoduje, że... Słucham? No tak, utrzymanie biura, telefony, różne inne. W związku z tym jakby pierwsza sprawa, w którą my powinniśmy reagować, że na przykład w SIWS-ie nie powinno być napisane szkolenie na temat tam dla, nie wiem, 5 osób w jakimś dniu, tylko na przykład określenie tych podstawowych elementów, które ma zawierać. No tutaj akurat Moje zdanie jest takie, że w EFS-ach trochę było dobrego, bo na przykład w EFS-ach było wymieniane, że ma być tam ta kawa, nie wiem, lunch, sala, długopis i tam, nie wiem, materiały dla uczestnika w ilości tam ileś stron, tak? Czyli jakby pierwsza sprawa to ten SIFS. Druga rzecz, to co tutaj Sławek mówił, znaczy no są obiektywne różnice w kosztach, tak? Jak tam była jakaś trzcianka, to jeżeli jest firma z rzeczonej trzcianki, to ona nie ponosi kosztów dojazdu, noclegu trenera, tak? To się daje się policzyć. Ale no jeżeli w tej trzciance ktoś wynajmuje salę, no to każdy może znaczy tu się daje policzyć, ile ona kosztuje, tych sal tam pewno dużo nie ma, prawda? Więc już nie mówiąc o szukaniu za inne rzeczy. Natomiast, żeby już tutaj nie przedłużać, bo myślę, że to są trochę rzeczy oczywiste, ja jeszcze chciałem zwrócić na jedną uwagę, znaczy na jeden element uwagę tutaj wszystkich, mianowicie na koszty uczestniczenia w przetargach. Mianowicie sama ustawa jakby to z jednej strony napędza, a z drugiej strony trochę klienci, to co tutaj Andrzej powiedział, się trochę rozpuszczają. Mianowicie problem polega na tym, że wiadomo, jeżeli 10 firm startuje w przetargu, to niezależnie czy dają ceny dumpingowe, dobre, złe, jakiekolwiek, wygrywa jedna. Pozostałe dwie ponoszą koszty. I teraz nie chodzi tylko tu jakby kwestia pracy pracowników, prawda, tam znowuż telefonów, ale na przykład zwróćcie uwagę zbierania tam tych różnych kwitów, tak? Że trzeba, nie wiem, tam od klienta dostać potwierdzenie, że było 100 czy ileś godzin. Ja nie mówię, że to jest jakieś strasznie trudne, ale to jest czasochłonne i potwornie kłopotliwe. I teraz ponosi się te koszty, ale potem, jak się nie wygra, to gdzieś te koszty się upycha i ktoś inny je ponosi. W związku z tym de facto następni klienci płacą więcej, no bo tak? I oczywiście znowu ktoś powie, że to jest normalna procedura biznesowa, tylko w naszej branży to jakby coraz więcej tych kosztów istnieje dodatkowych. Tak? Więc jest na przykład tutaj, no nie wiem, porozumienie, niekoniecznie zmowa, tak? Natomiast porozumienie, że startuje się no, kilka tych firm, czy też w pewnych przetargach, no jakby się nie powinno startować, jeżeli się widzi, że to jest poniżej standardu.
Dziękuję. Teraz Tadeusz.
Albo jest wydrukowane.
Tak jak ja chciałem się podzielić taką kwestią dotyczącą ceny do wartości. Bo ja myślę, że nie można mówić o cenach w oderwaniu od wartości. My mówimy o jakości. Jakość to jest co innego niż wartość. Są firmy w usługach szczególnie, i to wiemy doskonale, że mogą sprzedawać po bardzo wysokich cenach i klienci kupują. Także dopóty, dopóki nie jesteśmy w stanie wyeksponować tych czynników różnicujących, to naturalną rzeczą jest, że klient będzie patrzył przez pryzmat cen. Drugi aspekt, który jest, to jest aspekt